Wszystkich w kolejnym odcinku Kulturystyki od Kuchni. No i zgodnie z waszymi prośbami dzisiaj zrobimy placki ze słodkich ziemniaków. Czego my tu będziemy potrzebować? Nasze składniki. Oczywiście słodkie ziemniaki. Tutaj mamy jednego, przygotowanego już wcześniej jednego słodkiego ziemniaka. Sposób, w jaki ja je przygotowuję, macie w patentach. Czyli słodki ziemniak z mikrofalówki. Tu jest około 250 gram takiego ziemniaka. I teraz tak, do tego dolewamy około 150 ml wody. Dobra, niech będzie 137. Następnie kolejnym składnikiem będzie nasz słodzik. Ja używam teraz, a propos, nowe moje odkrycie. Better Stevia z Nowa w płynie. Rewelacyjny słodzik, polecam go Wam. Do tego wrzucimy dwa całe jaja, trochę cynamonu i odżywkę białkową. Żeby nie przedłużać, widzimy się za chwilę. Aha, ja używam do zmiksowania tego ręcznego blendera. Możecie również zrobić to widelcem, ale tak jest po prostu szybciej. To do zobaczenia za chwilę.
Witam Was w dalszej części.
Bierzemy następnie patelnię. Ja to mam akurat specjalną do robienia naleśników. W moim wypadku używamy cooking spraya. Tyle nam wystarczy. Tutaj mamy naszą papkę, która nam wyszła, nasze ciasto. I jedyne, co nam pozostaje, to robienie naszych placków czy naleśników, czy jak tam chcecie to nazwać. Rozprowadzamy, zostawiamy i za około 2-3 minuty przerzucimy je na drugą stronę. I z takiego ciasta powstaną nam dwa takie duże naleśniki, ale możecie zrobić również, jeżeli chcecie, mniejsze placuszki, jak placki ziemniaczane. I zapraszam Was na efekt końcowy już za chwilę. Wam się tutaj właśnie nasz drugi placek, czy naleśnik. A tu już jednego mamy gotowego. Ten, który widzieliście na początku na patelni. No i co my tu mamy jeszcze dodatkowo? Dodatkowo mamy tutaj 30 gram dżemu z czarnej porzeczki, 30 gram dżemu z brzoskwini i 50 gram zmiksowanego ananasa, takiej papki ananasowej, to jest świeży ananas. No i właśnie jak nam się przygotuje ten drugi placek, to dołączymy go do tego i to będzie nasz cały posiłek. Tak więc tak wyglądają placki ze słodkich ziemniaków w moim wykonaniu.
Piszcie, co sądzicie o tym przepisie, o tym sposobie ich podawania. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam.